Psalm 43. Wymierz mi, Boże, sprawiedliwość i broń mojej sprawy przeciw ludowi, co nie zna litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Przecież Ty jesteś Bogiem mej ucieczki. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Czemu chodzę smutny, gnębiony przez wroga? Ześlij światłość swoją i wierność swoją, niech one mnie wiodą i niech mnie przywiodą na Twoją świętą górę i do Twych przybytków. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem. Radośnie będę Cię chwalił przy wtórze harfy, Boże mój, Boże. Czemu jesteś zgnębiona, moja duszo, i czemu jęczysz we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze Go będę wysławiać, zbawienie mego oblicza i mojego Boga.